Jak mogliście się zgodzić na to po tylu latach kariery, żeby w ten sposób dać się ubrać? Tak? Jak można w ten sposób zlekceważyć swoje również doświadczenie zawodowe, żeby dać się wprowadzić do roli instrumentu partii rządzącej, żeby dyscyplinować innych kolegów? Nie może pan nikogo upomnieć, dlatego że nie jest pan sądem. Gdyby pan był sądem, mógłby pan mnie upominać.
Przekupna pisowska szajka, ludzie, pisowscy funkcjonariusze, to nie jest żaden niezależny sąd, to są pisowscy funkcjonariusze, oni ogłoszą nam Nawrockiego.
Do nas dotarły miażdżące informacje też z prokuratur, od policjantów, ze służb, które pokazywały, że ci ludzie szukali na konkretnego polityka.
Szczególnie dzisiaj, w dniu, gdy dotarło do nas, że Adam Bodnar de facto skapitulował w obliczu konieczności reformy Sądu Najwyższego, a także jego nielegalnej izby nie będącej sądem, warto odświeżyć postawę, a także słowa mecenasa Romana Giertycha, który jeszcze nie tak dawno temu zgruzował dosłownie miażdżąc patusów przebranych w togach, mówiąc im wprost, że nie są sędziami. Od tego czasu minęły lata i wiele, wiele miesięcy rządu obecnej koalicji rządzącej. Choć obiecywano, że naprawimy sądy, nic się nie zmieniło, a obywatele pomimo słów Giertycha wciąż borykają się z konsekwencjami patologii tak zwanych pisowskich złogów w Sądzie Najwyższym. Również dzisiaj profesor Stefan Niesiołowski dorzuca swoją cegiełkę do ogródka Romana Giertycha. Także i on przypomina, że dzisiaj nie kto inny, a sam Adam Bodnar ma na sobie brzemię odpowiedzialności naprawy zdewastowanego Sądu Najwyższego. I choć ma świadomość, a także narzędzie do tego, by je naprawić, wciąż na horyzoncie przyszłych zmian nie widać. No to na koniec zajrzymy na antenę TVP Info, gdzie Gosek po prostu przyznaje się do przestępstwa. Otóż wyszło na jaw, że suwerenna Polska na czele z PiS wciąż mają swoich ludzi w prokuratorach, a ci po prostu wynoszą im informacje ze śledztw, działając na niekorzyść nie tylko rządu, ale także zaufania obywateli do aparatu państwa. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie, jak zwykle, moja serdeczna prośba do wszystkich Państwa, to by w wolnej chwili kliknąć łapkę w górę, a także o to, by pod naszym filmem zostawić swój komentarz, tak by nasz przekaz niósł się po całej Polsce i trafiał również do pisowców, po to, by odkłamywać ich brednie, a także zderzać ich i konfrontować z rzeczywistością i faktami, a nie propagandą, która zalała ich puste głowy. My zaczynamy od tego, co wydarzyło się w Sądzie Najwyższym.
Państwo już wiecie, że nielegalnie działająca Izba Kontroli Nadzwyczajnej, nie będąca sądem, bo złożona w 98% z tak zwanych neosędziów, którzy nigdy nimi nie byli, bo są zwykłymi przebierańcami, myśli, że orzekła, to oczywiście wielki cudzysłów, o ważności wyborów. Obecna sytuacja jest taka, że nie pozostaje nam nic innego niż pogodzić się z tym, choć nie jesteśmy prostytutkami, że no nie naszym, ale prezydentem Polski formalnie będzie Karol Nawrocki. Oczywiście jest jedna szansa, szansa na to, że marszałek Szymon Hołownia nie zwołałby Zgromadzenia Narodowego na 6 sierpnia, jednak no, tę wątpliwość już rozwiał, bo przyznaje, że Izbę uznaje. Natomiast w przeciwnym kierunku idzie Roman Giertych, który od dawna przypomina, także mówi wprost tym patusom w togach, że nie są żadnymi sędziami. I myślę, że dzisiaj, gdy wahamy się nad tym, czy Adam Bodnar może postąpić inaczej lub czy może zająć się w końcu po 2 latach nieróbstwa, po prostu dziadostwa, takiego tałatajstwa tym Sądem Najwyższym, odświeżamy pamięć Bodnarowi, a także tym, którzy myślą, że nic się nie da zrobić. Otóż dało się, nawet gdy rządził PiS, wytłumaczyć im łopatologicznie, na czym polega ich dziadostwo, a także na czym polega ich regularne, permanentne popełnianie przestępstwa poprzez uzurpację sobie prawa do wydawania wyroków. To wszystko wydarzyło się w Sądzie Najwyższym. Jak wyglądała polemika Giertycha z patusami w togach? Myślę, że warto sobie to odświeżyć.
Konstytucję, która doprowadziła do tego, że panowie sądzicie, że jesteście powołani jako sędziowie. Jak mogliście się zgodzić na to po tylu latach kariery, żeby w ten sposób dać się ubrać? Tak? Jak można w ten sposób zlekceważyć swoje również doświadczenie zawodowe, żeby dać się wprowadzić do roli instrumentu partii rządzącej, żeby dyscyplinować innych kolegów? To panów poprosił.
Upominam pana.
Nie może pan nikogo upomnieć, dlatego że nie jest pan sądem.
W takim razie
Gdyby pan był sądem, mógłby pan mnie upominać. Natomiast ponieważ nie jest pan sądem, to nie może pan mnie upomnieć.
proszę w takim razie opuścić salę rozpraw.
I to ja nie będę.
Zarządzam przerwę 10-minutową.
A chcecie panowie przestać słuchać mojego wystąpienia i dobrych rad?
Dziękuję bardzo.
I tak jak teraz wychodzicie z tej sali, panowie, tak będziecie.
Przykre jest to, że dzisiaj na czele takich kluczowych resortów, jak chociażby Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji czy Ministerstwo Sprawiedliwości, stoją ludzie po prostu nie mający jaj. Adam Bodnar czy Tomasz Siemoniak już wielokrotnie pokazali, że nie są zadaniowcami. Są oni teoretykami prawa, ludźmi, którzy myślą, że można z gangiem pisowskiej mafii rozmawiać w sposób praworządny. Otóż nie, ponieważ ci już dawno pokazali, że mają za nic przepisy prawa, a także, że są w stanie ostentacyjnie pogwałcać wszelkie normy społeczne. To chyba jeden z tych przypadków, gdzie nawet po tragedii, jakimi były 8 lat rządów PiSu, nikt się niczego nie nauczył. Może duża część koalicji 15 października zdaje sobie sprawę z zagrożenia, jakie niesie brak reformy wymiaru Sprawiedliwości. Ewidentnie Adam Bodnar nie jest częścią tej grupy. Jestem też ciekawy, czy Państwo uważacie, że dymisja Bodnara czy dymisja Siemoniaka może realnie wpłynąć na uzdrowienie lub przynajmniej próbę takiego uzdrowienia wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Jeżeli tak lub nie, zachęcam do komentowania i do tego, by podzielić się z nami i naszymi widzami swoimi przemyśleniami, także w tej kwestii. Przed nami temat numer 2. Dzisiaj czy niejako profesor Stefan Niesiołowski domyka klamrą to, o czym mówimy od początku naszego programu, a także potwierdza tezy stawiane przez Romana Giertycha. Profesor Niesiołowski pewnie też jakoś rozgoryczony postawą Adama Bodnara, a także nieróbstwem ludzi odpowiedzialnych za naprawę wymiaru sprawiedliwości, przypomniał o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą lenistwo w sprawie reform, która mogłaby uzdrowić nie tylko Sąd Najwyższy, ale także uregulować status tzw. przebierańców, czyli neosędziów, a więc zwykłych pacanów, zwykłych kukieł w rękach Kaczyńskiego i PiSu, którzy wciąż każdego dnia, wydając pseudowyroki, krzywdzą miliony obywateli. Co profesor Stefan Niesiołowski myśli o tych przebierańcach, zachęcam do oglądania.
Myślę, że trzeba realnie patrząc pogodzić się z tym, że zostanie, że ta przekupna pisowska szajka, ludzie, pisowscy funkcjonariusze, to nie jest żaden niezależny sąd, to są pisowscy funkcjonariusze, oni ogłoszą nam Nawrockiego, a nie ma z drugiej strony, to jest nasza wina, bo było półtora roku czasu, prawie dwa, żeby zmienić prawo tak, żeby było jasno powiedziane, kto stwierdza ważność wyborów. Nie jest to jasne. Niby Sąd Najwyższy, no niby, ale ta izba, nie jest to jasne. I w związku z tym oni się częściowo na tej naszej wiecznie tym samym niezdecydowaniu, słabości, delikatności, cackaniu się żerują. I teraz mówią tak, no prawo mówi, że Sąd Najwyższy, czyli ten organ, ta izba to określa. I to powoduje między innymi, że Bodnar się czuje, że ma związane ręce, bo to jest chyba jedyny człowiek, biorąc nasz system prawny, który mógłby przerwać tą zabawę pani Manowskiej, przeliczyć głosy i powiedzieć, bo właśnie tego tylko chcemy.
Głęboko wierzę, właściwie pokładam nadzieję w tym, że w końcu, jeżeli udałoby się dokonać dymisji Bodnara, na jego miejscu będzie ktoś kompetentny, a nie ktoś, kto zna prawo z teorii, bo wykłada je w ciepłym gabinecie czy w ciepłej sali na Uniwersytecie Warszawskim. Chyba tylko ktoś, komu nie drży ręka, może realnie doprowadzić do wywalenia na pysk tych dziadów, a także naliczenia im odsetek od nielegalnie pobieranych wypłat. Wszak nie byli oni sędziami, a otrzymywali sędziowskie uposażenie. Przykre jest też to, że dzisiaj każda i każdy z nas zrzuca się i to nie dobrowolnie, a obligatoryjnie, płacąc podatki na to, by utrzymywać jakiś nielegalny twór, który szkodzi i przynosi więcej problemów Polsce niż pożytku. Dodajmy też, że nieuregulowanie tej sprawy w konsekwencji dla Polski może oznaczać utratę środków z Krajowego Planu Odbudowy. Środków, których i tak w całości nie wykorzystujemy, o czym poinformował rząd. Ale pomyślmy, co byłoby, gdyby ich w ogóle nie było. A może być tak, bo jednak 2 lata temu Unia Europejska zaufała Polkom i Polakom na słowo, że uzdrowimy Izbę i uzdrowimy status neosędziów, uregulujemy ich stanowiska, a także cofniemy ich na wcześniej zajmowane pozycje w ramach reformy sądownictwa. Była ta jednym z kamieni milowych, który mieliśmy spełnić i za który dostaliśmy w ramach kredytu zaufania środki z Krajowego Planu Odbudowy. Jestem ciekawy, czy Adam Bodnar zapłaci je z własnej kieszeni, czy może będzie tak, że będziemy musieli pogodzić się z tym, że w wyniku jego pewnych niedociągnięć, czy po prostu strachu, jaki obleciał go przed dokonywaniem tych zmian w prawie, będzie te środki musiał zwracać. Nie on sam, a właśnie nasz kraj, czyli my, obywatele, rezygnując z reformy sądownictwa, de facto też zrezygnujemy ze środków z Krajowego Planu Odbudowy. Jestem ciekawy, co wówczas powie nam Adam Bodnar. Może powie znów, że musimy zrozumieć, że wobec mafii i gangu pisowsko-suwpolowskiego musimy stosować praworządność. Nie, nie musimy jej wobec nich stosować, ponieważ nikt nie pyta gangu czy przemytników alkoholu, czy ropy naftowej i tak zwanego chrzczonego paliwa o to, czy można wobec nich stosować Pegasusa, bo zabrania tego ta czy inna konwencja. Nie, po prostu stosuje się tego typu nadzwyczajne środki po to, by zwalczać tą ośmiornicę, tą hydrę przestępczą. W tym przypadku konkretnie mówimy o pisowskiej mafii, jaka przesiąknęła do tego stopnia wymiar sprawiedliwości, że dzisiaj myśli, że może orzekać na temat fałszowanych, czy legalnych, czy po prostu potwierdzonych, jak się okazało wczoraj, wyborów prezydenckich. Co Państwo o tym sądzicie? Jaką Wy wystawiacie ocenę Bodnarowi? Zachęcam do komentowania, także zadaję Wam pytanie. Jestem ciekawy, czy i Państwo zgadzacie się z tym, w jaki sposób patrzy na tą sytuację profesor Stefan Niesiołowski. Temat numer 3 dzisiaj to Gosek. Gosek, który twierdzi, że uwaga, rozliczenie PiS to przejaw zemsty, to przejaw bandyctwa. Nie, panie Gosek, to naturalna konsekwencja waszego zbydlęcenia, waszego łamania prawa. Gosek też poszedł o krok dalej i stwierdził, że zemsta czy rozliczanie PiSu to oczywiście wielkie nadużycie i przestępstwo. Facet, który pukał w nocy do domu Ziobry, gdzie bezpieka zabezpieczała akta nielegalnie przetrzymywane przez niego sprawy jego ojca, którego nękał za to, że podobno doprowadził do jego śmierci, oczywiście mowa o lekarzu z południa Polski. Gdzie są te akta? Gdzie są zarzuty? Gdzie są jakieś konsekwencje dla Ziobry? Gdzie jest akt oskarżenia? Gdzie finalnie jest termin posiedzenia aresztowego lub takiego, które mogłoby doprowadzić Ziobrę do jakiegoś zabezpieczenia, czy to zabrania mu paszportu po to, by nie mógł prysnąć z kraju, oczekując na zarzuty. Niczego z tego nie ma. Mimo że tego wszystkiego nie ma, Gosek twierdzi, że on, Ziobro, a także Suwerenna Polska są ofiarami represji.
Donald Tusk utracił mandat zaufania do rządzenia i my dzisiaj mówimy,
Panie pośle, ten mandat uzyskuje się w wyborach parlamentarnych.
Właśnie, a te wybory
To się stało w 23 roku i nie jest podważone w żaden sposób.
ale bo ja grzecznie siedzę, panie redaktorze, nikomu nie przerywałem, pan nie przerywał też politykom koalicji rządzącej.
Rozmawiamy.
Wiem, że ciężka sytuacja jest dla TVP w likwidacji też w związku z wyborami prezydenckimi. Pan się uśmiecha, umiarkowano, no ale jednak to, co robi pan premier Donald Tusk, jest ucieczką przed tą polityczną taką odpowiedzialnością, dlatego że te wybory pokazały, że pomimo brutalnych ataków na Karola Nawrockiego, na jego syna, na rodzinę, na uruchomienie całej machiny, ja oglądałem w dniu wyborów też państwa kanał telewizyjny i no to było coś okropnego.
Umiarkowanie, panie pośle.
Tak brutalna kampania, że dzisiaj pan redaktor nie powinien zadawać takich pytań po co.
Jak te ustawki?
No, trzeba zwyczajnie spokoju w tym wszystkim. Trzeba poukładania tych spraw na nowo. Ta polityka zemsty, opętania nie służyła państwu polskiemu. Jeżeli Polskie Stronnictwo Ludowe uważa, że było inaczej, to mamy tutaj nadzieję na pewną refleksję i rozsądek. Bo oczywiście była tam pewna grupa rozliczeniowa, do nas dotarły miażdżące informacje też z prokuratur, od policjantów, ze służb, które pokazywały, że ci ludzie szukali na konkretnego polityka. W trakcie czynności procesowych pytali się, czy poseł był na jakichś dożynkach, uroczystościach, czy rozmawiał ze strażakiem. Policjanci, prokuratorzy nie chcą tego robić. To był taki rząd. Oni szukali, oni szukali.
No nie był, on ciągle jeszcze jest. Ja wiem, że to może być trochę wbrew pańskim ochotom, ale jest.
Jeszcze jest, ale dobrze pan to ujął. Jeszcze jest. Dlatego mówimy, sprawdzam, rząd techniczny bez Donalda Tuska.
Jestem ciekawy, co powiedzieliby ludzie trzymani przez lata 2 lub 3, to niechlubny rekord w naszym kraju w tak zwanych aresztach wydobywczych, no ale oczywiście z perspektywy Goska taka wizja wydaje się naprawdę odległa, szczególnie patrząc na to, w jakim tempie i w jaki sposób działa prokuratura Adama Bodnara. Myślę, że najwyższy czas spojrzeć prawdzie w oczy i postawić na ludzi kompetentnych, ludzi, którym nie drży ręka, ludzi, którzy są odważni i skłonni do działania na korzyść państwa poprzez właśnie rozliczanie Pisowskiej bandy bandytów. Zachęcam do komentowania, tak samo mocno jak do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Zapraszam też Państwa na nasz portal informacyjny, portal checkpress.pl, który finansujemy dzięki temu, że działa i cały czas każdego dnia rozwija się. Między innymi dzięki zaangażowaniu pana Wojciecha, pana Lucjana, pani Haliny, Aliny, a także pani Katarzyny, które u nas w minionym miesiącu zrobiły zakupy, które pozwalają nam utrzymywać kanał, a także inwestować w nowy sprzęt oraz opłacać normalne rachunki jak chmura czy chociażby nasza domena checkpress.pl. A skoro o domenie już mowa, zapraszam też na naszego Facebooka. Tam więcej artykułów, właściwie wszystkie niepublikowane na YouTubie teksty na pewno tam Państwo znajdziecie, podobnie jak naszą grupę dyskusyjną zamkniętą, bo wolną od pisowskich trolli, więc zapraszam również i tam. Czekamy na Państwa z najciekawszymi informacjami z kraju, polityki i świata. Antyprawak.pl to nasz sklep, checkpress.pl to nasz portal informacyjny. Za teraz Państwu dziękuję. Zapraszam na nasze drugie spotkanie punktualnie po godzinie 17:00. Dobrego i spokojnego dnia. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, udostępnieniach i oczywiście o tym, by klikać subskrybuj. Adam Bysiek, do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.